Cześć, tu Imperium Inku. Jakiś czas temu udało mi się kupić nowy atrament KWZ Ink. It Smells Like Coffee. Nazwa sugeruje, że atrament powinien pachnieć kawą, więc chciałbym zobaczyć, czy rzeczywiście tak jest, a przy okazji przeprowadzić kilka testów na papierze, zobaczyć, jak wygląda kolor, jak ogólnie pisze się tym atramentem. Standardowa butelka KWZ, ciemne szkło, ładna etykieta, nowe logo, zakrętka z twardego plastiku. Natomiast sam atrament, patrząc po wewnętrznej stronie zakrętki, trudno powiedzieć, jest raczej dosyć ciemny. Widzę tutaj delikatnie może jakąś ochrę, coś takiego, ale to za chwilę się okaże. Przygotowałem arkusz testowy, wydrukowałem go na papierze Oxford Optic o gramaturze 90 i już tutaj przy próbce koloru na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że atrament jest raczej dosyć ciemny. Tutaj kolor gorzkiej czekolady, może mlecznej czekolady, delikatnie gdzieś tam miejscami wpadającej w sepie. Co jeszcze? <clears throat> Bardzo delikatny połysk pojawił się tutaj w miejscach, gdzie tego atramentu było więcej. Na przebitkach pokażę również, jak wyglądał cały ten proces. Tutaj tego atramentu było naprawdę bardzo dużo. On też dosyć długo schnie, co zresztą można zobaczyć tutaj przy teście schnięcia. Zaznaczałem X-em i po 5, 10 i aż do 30 sekund po prostu rozmazywałem to palcem, więc na tym papierze ten atrament schnie powyżej 30 sekund i to może być problem na przykład dla osób, które piszą lewą ręką, żeby sobie zapisanego tekstu nie rozmazywać. Jeśli zaś chodzi o wodoodporność, po zalaniu wodą i przetarciu atrament zachowuje się bardzo dobrze. Oczywiście ten brązowy kolor gdzieś tutaj się rozmył, przy czym ta baza atramentu jest dobrze widoczna i w sytuacji, w której na przykład zalaniu uległyby jakieś notatki, to będą one dosyć łatwe do rozczytania. Także tutaj plus dla tego atramentu.
Sprawdziłem również, jak wygląda cieniowanie za pomocą bardzo szerokiej stalówki 6 mm. Przeciągnąłem jedną linię, poczekałem, aż atrament wyschnie, przeciągnąłem drugą i później analogicznie trzecią linię. I tutaj widać, że przy dosyć szybkim takim przeciągnięciu ten kolor jest raczej jasny. To jest właśnie taka sepia, może delikatnie mleczna czekolada, chociaż on jest troszeczkę zdesaturowany, tak jakby barwa była przesunięta raczej w stronę zieleni niż czerwieni, więc jest chłodniejsza. Przy drugiej warstwie już ten kolor jest zauważalnie ciemniejszy, natomiast przy trzeciej już jest bardzo ciemny. Co prawda nadal widać, że jest to brąz, ale przy stalówkach dosyć szerokich i mokrych może uchodzić za czarny bądź jakiś taki no bardzo, bardzo ciemny, co zresztą widać tutaj poniżej. Na początek Lamy al-star ze stalówką F, którą zresztą było wypisywane tutaj wszystko powyżej. Lamy Safari, stalówka M. Tutaj już ten kolor jest znacznie ciemniejszy, pojawia się też cieniowanie. Jinhao X750, bardzo szeroka, bardzo mokra stalówka, atrament jest bardzo ciemny. Ten napis, gdyby się nie przyglądać zbytnio, to jest praktycznie czarny, może gdzieś tutaj pojedyncze przebłyski tego brązu się pojawiają. I na koniec twsbi Eco T, to jest stalówka 1,1 mm ścięta. To cieniowanie jest ciekawe, dlatego że przy szybszym pisaniu to jest zdecydowanie jaśniejsze, natomiast tam, gdzie kreska była ciągnięta wolniej albo gdzie zostało tego atramentu więcej, no to jest to ciemniejsze. Sprawdziłem również także za pomocą pędzla nasycenie. Tutaj pozwoliłem sobie naprawdę pofolgować, <laughs> jeśli chodzi o ilość atramentu, którą tutaj zaserwowałem, i przyznam, że na tym arkuszu schło to no około godziny, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie tego atramentu było najwięcej. I od takich bardzo, bardzo ciemnych, niemalże czarnych elementów, poprzez właśnie ten bardzo ładny, chociaż raczej chłodny brąz, gdzieś tutaj jakaś ochra się pojawia, może sepia i takie barwy tytoniowe, jak liść tytoniu wysuszony.
Także tak wygląda rozpiętość kolorystyczna. Co ciekawe, ten papier ma bardzo dobre właściwości, jeśli chodzi o przebijanie i prześwitywanie. Przebicie atramentu na tym papierze widoczne jest właściwie tylko w miejscach, w których było go bardzo, bardzo dużo. W związku z tym nie sądzę, żeby było jakiekolwiek ryzyko podczas normalnego użytkowania i normalnego pisania, żeby stało się coś takiego. Prześwitywania w zasadzie nie ma, więc myślę, że sprawdzi się, oczywiście biorąc pod uwagę to, że no, na tym papierze atrament schnie dosyć długo. W międzyczasie zrobiłem również próbę na jeszcze innych rodzajach papieru. I tutaj rhodia Dot Pad, bardzo popularny papier 80 gramów i standardowy, drukarkowy, dostępny w Polsce bardzo łatwo, Poljet, również 80 gramów. I tutaj mamy coś ciekawego. Mianowicie Poljet jest bardzo chłonny, w związku z tym ta rozpiętość tych odcieni jest znacznie, znacznie mniejsza, kolor jest też jaśniejszy. No i przede wszystkim można zauważyć, że atrament strzępi, mimo że wykorzystywałem tę samą stalówkę F, to już przy pisaniu na tym papierze atrament strzępił. To nie jest mokra stalówka, linia jest też dosyć cienka. Na plus na pewno czas wysychania, ponieważ jest on poniżej 5 sekund, to zauważyłem to już przy robieniu tego znaku. Atrament po prostu wchłonął się bardzo szybko w ten papier. Wodoodporność jest ok, jeśli chodzi o rozczytanie tekstu, natomiast mocno się rozmazuje. No i tutaj można zauważyć, że przebijanie, prześwitywanie przede wszystkim, ale przebijanie, no w tym wypadku, czyli w wypadku tej próbki i w wypadku tego nasycenia, no w zasadzie jest niedopuszczalne. Tutaj zresztą nawet przy pisaniu tą stalówką F, przy lami al-star już prześwituje, a nawet miejscami przebija, nie mówiąc już o pozostałych. Więc jeżeli używać tego atramentu, to raczej na papierach przeznaczonych do pisania piórami wiecznymi, albo no, trzeba liczyć się z tym, że to będzie przebijać. Tutaj bardzo nieciekawie wygląda, zwłaszcza przy stalówce B. Jeśli zaś chodzi o cieniowanie, zdecydowanie porównując to chociażby właśnie z tym Oxfordem, Sprawa wygląda tak, że kiedy papier jest bardziej chłonny, to również ta rozpiętość w tym cieniowaniu jest zdecydowanie mniejsza. No ona jest tutaj zauważalna, ale no nie jest to w żadnym wypadku to, co widzimy choćby tutaj. I rhodia Dotpad. <clears throat> Tutaj zdecydowanie mogę powiedzieć, że ten połysk jest bardziej widoczny niż na tym Oxfordzie, ale może to wynikać po prostu z tego, że inaczej rozłożyła się plama atramentu, więc nie chcę tutaj wyrokować. Jeśli zaś chodzi o kolory, to rhodia ma właściwości chłonięcia gdzieś pomiędzy tym Oxfordem, który jest bardzo niechłonny, a tym Poljetem, który jest bardzo chłonny. Więc przede wszystkim ta rozpiętość tych odcieni jest bardziej widoczna, bardziej zauważalna nawet tutaj przy tych zapisach. Co ciekawe, czas schnięcia jest krótszy i to dość znacznie krótszy, jeśli chodzi o Rhodię w porównaniu do Oxforda, bo przy Oxfordzie było to ponad 30 sekund, natomiast przy Rhodii no, poniżej 30 sekund, gdzieś między 20 a 30 sekund. A znowu tutaj bardzo ciekawy efekt uzyskałem przy teście wodoodporności, ponieważ ten atrament nie zdążył tak mocno wchłonąć się, gdzieś tam wniknąć w strukturę papieru i woda wypłukała ten pigment brązowy, czy w zasadzie pomarańczowy, co później będę jeszcze pokazywał. I została tutaj taka baza, która jest niebieskawa, taka może delikatnie granatowa. I na tym papierze również, gdyby zdarzyło się, że notatki zostaną zalane, to bez problemu będzie można odczytać, co tam było zapisane, więc nawet jak na atrament, który nie jest oznaczony jako wodoodporny i producent tutaj nie daje żadnej gwarancji na to, to w tym wypadku zalania atrament zachowuje się bardzo dobrze. A jeśli chodzi o cieniowanie, to w związku z tym, że tak jak w przypadku Poljetu, oczywiście nie w takim dużym stopniu, ale tutaj na Rhodii ona chłonie nieco szybciej niż ten Oxford, to też ta pierwsza linia jest znacznie jaśniejsza.
na Rhodii niż na Oxfordzie. A cieniowanie mimo wszystko jest dosyć interesujące i tutaj można ciekawe efekty uzyskać. Oczywiście też przeprowadziłem testy na różnych stalówkach. Na żadnej nie ma tutaj żadnego strzępienia, nie ma mowy o niczym takim. Na tym papierze zachowuje się ten atrament bardzo dobrze. Bardzo też przyjemnie się po nim pisze, ponieważ on jest dosyć gładki. Zresztą oba te papiery są raczej gładkie. Przy czym tutaj nie ma tego ryzyka aż tak dużego rozmazania, kiedy na przykład osoba leworęczna by tego atramentu chciała używać w piórze wiecznym. I ciekawa sprawa, przy nasyceniu tutaj również tego atramentu było bardzo, bardzo dużo, nanosiłem go pędzlem i w porównaniu z tym Oxfordem to tutaj pojawia się bardzo delikatnie, ale już zauważalnie ten połysk i on jest taki zielonkawy, ale to jest taka zgniła zieleń. Przy czym no, trzeba wziąć pod uwagę to, że raczej nie będzie to zauważalne. Nawet przy bardzo mokrych stalówkach, tak jak tutaj w przypadku Jinhao, nie ma tego efektu połysku, więc być może artyści jacyś wykorzystujący atramenty do malowania mogliby sobie pozwolić na próby jakiegoś tam okiełznania tego połysku. Przebijanie i prześwitywanie. Na Rhodii nie prześwituje, natomiast w miejscach, gdzie tego atramentu było dużo, on delikatnie przebija pomarańczem. Oczywiście no, to jest ekstremalny test i w tym wypadku no, trzeba się liczyć z tym, że tylko jakieś najbardziej odporne papiery będą w stanie coś takiego przetrwać, więc myślę, że bez problemu i śmiało można wykorzystywać też ten atrament do pisania na papierze rhodia. Zapisałem sobie na kartce większy blok tekstu, żeby zobaczyć, jak ten atrament prezentuje się w takiej szerszej perspektywie. I muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o cieniowanie, to wygląda to bardzo fajnie. Rzeczywiście gdzieś ta sepia w miejscach, gdzie stalówka podała go mniej, w miejscach, gdzie stalówka podała go więcej, jest no niemalże czarny, ale ogólnie przekrój od tej sepii do tego bardzo ciemnego brązu jest zauważalny. I oczywiście zapomniałem o jednej z najważniejszych cech i przypomniałem sobie o niej dopiero zapisując ten tekst. Oczywiście podczas pisania wyraźnie wyczuwałem ten zapach, o którym mówi producent i który jest nawet w nazwie tego atramentu.
I wcale nie trzeba wsadzać nosa w kałamarz, wystarczy rzeczywiście używać go. To jest zapach kawy, raczej słodkiej. Podejrzewam, że ta słodycz wynika z tego zapachu, który mają chyba wszystkie pozostałe atramenty KWZ, czyli takiej wanilii. W związku z tym słodka kawa, nawet w tej chwili, kiedy tekst już zdążył wyschnąć, od czasu do czasu jestem w stanie wyczuć ten zapach, także tutaj wszystkie obietnice zostały jak najbardziej spełnione. I przyszła mi do głowy jeszcze jedna rzecz. Czy tego atramentu z powodzeniem będą mogły używać osoby, które piszą stalówkami maczanymi? Więc przeprowadziłem taki mały test i wykorzystałem ostrą i ściętą stalówkę i muszę powiedzieć, że atrament ten zachowuje się fantastycznie, jeśli chodzi o właśnie zarówno ścięte, jak i ostre stalówki. Więc z powodzeniem mogą go używać również kaligrafowie. Tutaj przy ostrej stalówce oczywiście tego atramentu, kiedy jest podawane więcej, to to cieniowanie nie jest tak widoczne. Natomiast jeśli chodzi o stalówki ścięte, to w momencie, w którym tego atramentu jest w zbiorniczku coraz mniej, to oczywiście wychodzą właśnie te odcienie sepii. W pozostałych miejscach jest to raczej ciemne i czasami miejscami również ten połysk gdzieś tutaj się pojawia. Słowem podsumowania, myślę, że nazwa atramentu bardzo dobrze odzwierciedla to, co dostajemy. Producent złożył obietnicę i została ona jak najbardziej dotrzymana. Kolor jest taki, jak można się spodziewać, czyli jest kawowy. Rzeczywiście zapach również jest kawowy. To jest wyczuwalne nie tylko po otwarciu, po odkręceniu kałamarza, ale też podczas pisania i po tym, jak atrament już na papierze wyschnie, więc gdyby pisać listy za pomocą tego atramentu, to pewnie osoba, która taki list otrzyma, również będzie mogła go wyczuć. Dziękuję wszystkim za oglądanie i liczę na komentarze. Zapraszam również do kolejnych filmów, które mam nadzieję pojawią się już niedługo. Do zobaczenia.